Dzień dobry. W dzisiejszym materiale zaprezentujemy PDA Invent w wersji mobilnej. Na wstępie chcielibyśmy przybliżyć Państwu aplikację PDA Invent, która została stworzona do zarządzania środkami trwałymi, narzędziami oraz urządzeniami firmy. Aplikacja wspiera identyfikację środków za pomocą kodów kreskowych, tagów NFC oraz RFID, a ponadto obsługuje również wypożyczenia środków przez pracowników i obieg narzędzi przez nich używanych. W poprzednim materiale przybliżyliśmy Państwu aplikację od strony webowej, natomiast tym razem chcielibyśmy przedstawić PDA Invent od strony mobilnej. Po zalogowaniu się do aplikacji pojawia się ekran startowy, z poziomu którego mamy dostęp do menu głównego. Przycisk Inwentaryzacja umożliwia skanowanie oraz dodawanie środków trwałych. W zakładce Środki trwałe odnajdziemy listę wszystkich naszych środków. Lokalizacje to podgląd przypisanych lokalizacji. Natomiast kontakt to dane kontaktowe do PDA IT Solutions. Po przesunięciu palcem z lewej strony pojawia się panel boczny, który umożliwia poruszanie się pomiędzy zakładkami. Dodatkowo z panelu bocznego możemy wylogować się z aplikacji. Zakładki Lokalizacje i Środki trwałe zostały wzbogacone o wyszukiwarkę, która pomaga w szybkim odnalezieniu dowolnej pozycji. Przejdźmy zatem do zakładki Inwentaryzacja, w której przeprowadzimy ewidencję środków trwałych. W pierwszym kroku należy wybrać lokalizację, w której przeprowadzimy inwentaryzację. Następnie przechodzimy do skanowania. Komunikaty, które możemy zobaczyć. Stan 0. Środek nie został zeskanowany. OK. Środek został pomyślnie zeskanowany. Nowy. Środek jest nowy w danej lokalizacji bądź nie został wprowadzony do systemu. Po wprowadzeniu wszystkich pozycji należy zakończyć inwentaryzację poprzez naciśnięcie przycisku Zapisz. Dodanie nowego środka trwałego. Aby dodać nowy środek trwały, należy zeskanować kod, a następnie nadać nazwę poprzez kliknięcie na rekord, a następnie wprowadzenie nowej nazwy w polu nazwa. Po zeskanowaniu środka należy przypisać jego lokalizację. Z tego poziomu mamy również możliwość dodania kodu RFID danego środka trwałego. Dodatkowo w wyszukiwarce, która kryje się pod lupką w prawym górnym rogu, możemy stosować filtry wyszukiwania. Aby wyczyścić zastosowane filtry, możemy skorzystać z ikonki trzech kropek w prawym górnym rogu. Jeżeli nad listą sprzętów wyświetla się symbol kodu kreskowego, oznacza to, że obecnie skanowane są kody kreskowe, natomiast gdy widzimy symbol RFID, odpowiednio tagi RFID. Tryb skanowania zmieniany jest poprzez kliknięcie w symbol.
Zakładka, która zawiera całą listę środków trwałych. Aby zobaczyć szczegółowe informacje, należy kliknąć na dowolną pozycję, a następnie ukaże się widok karty środka trwałego, z której możemy uzyskać takie informacje jak podstawowe informacje, zdjęcia, czy informacje o pracowniku, do którego obecnie przypisany jest środek trwały. Natomiast w zakładce Lokalizacja mamy podgląd całej listy dodanych położeń. Po kliknięciu w jedną z nich z łatwością możemy zweryfikować listę środków trwałych przypisanych do danej lokalizacji. Dziękujemy za uwagę. W przypadku dodatkowych pytań prosimy o kontakt pod adresem e-mail widocznym na ekranie.